Uwielbiam na wiosnę go obserwować, jak każdego dnia wygląda inaczej. Każdego dnia się zmienia, każdego dnia przebudzenie ma swój kolejny etap po to, żeby zakwitnąć, czyli żeby nastąpił ten wybuch tej radości wiosennej. I do tego też zapraszam nas wszystkich, a spotykamy się od poniedziałku do piątków o godzinie 9 po to, żeby czytać razem Pismo Święte. Dla mnie czytanie Pisma Świętego właśnie to jest to każdego dnia takie kolejny etap przebudzenia, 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 żeby wreszcie nastąpił potem wybuch. <laughs> Ale te wybuchy następują i tak tej radości i tego takiego, tych objawień, takich olśnień, takich przebudzeń, takie jakby się trybiki w świadomości tam gdzieś przesunęły, takie kliknięcia. Wow, <laughs> nie? Więc to się dzieje cały czas. I do tego absolutnie zapraszam i dlatego też czytam, ponieważ w moim życiu właśnie czytanie Pisma Świętego zaczęło właśnie tak sprawiać, że z takiej uśpionego takiego sadu <laughs> zaczęłam się przebudzać i zaczęłam być takim kwitnącym sadem. Więc wierzę, że u każdej osoby, która tego oczywiście potrzebuje, mam nadzieję, że nie potrzebujesz, ale jeśli, to mam nadzieję, że u ciebie też to nastąpi, wręcz mam tę pewność, ponieważ to jest wtedy jak bycie tym tak, no, jak Pan Jezus mówi, ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami, kto trwa we mnie, będzie żywy. To jest właśnie to obcowanie cały czas z tym Słowem żywym, Słowem Bożym, to jest jak bycie podłączonym <laughs> do tego krzewu winnego. Więc jak bycie tą żywą latoroślą. Więc czytam, a jesteśmy w przypowieściach Salomona, więc tyle mądrości. Czytamy od początku, cały czas tak ciurkiem, jakby, że tak powiem, po to, żeby mieć też taki szeroki obraz, nie? A potem dopiero po poznaniu całości, to tak fajnie, przynajmniej mi to tak służy, po poznaniu całości dopiero tak te momenty gdzieś tam, takie, które są bliższe mojemu sercu, się stają takim olśnieniem. Żeby nie przegadać naszego spotkania, to przechodzę do czytania. Mądry syn lubi karność, lecz szyderca nie słucha karcenia. Z owocu swoich ust człowiek spożywa dobre, lecz pragnieniem niewiernych jest gwałt. No, z owocu ust swoich, nie? Kto strzeże swoich ust, zachowuje życie. Kto zaś nie powściąga swoich warg, gotuje sobie zgubę. Leniwy wiele pożąda, a jednak nic nie ma. Lecz dusza pilnych jest obficie nasycona.
Sprawiedliwy nienawidzi fałszywej mowy, lecz bezbożny postępuje haniebnie i bezwstydnie. Sprawiedliwość strzeże tego, kto postępuje nienagannie, lecz grzech wiedzie bezbożnych do zguby. Nie jeden udaje bogatego, choć nic nie ma. Nie jeden udaje ubogiego, choć ma wiele bogactw. Bogactwem musi niejeden okupić swoje życie, lecz ubogi nie słyszy żadnych pogróżek. Światłość sprawiedliwych jaśnieje, lecz lampa bezbożnych gaśnie. Zuchwałość wywołuje tylko zwady, lecz u tych, którzy przyjmują radę, jest mądrość. Łatwo zdobyty majątek maleje, lecz kto stopniowo gromadzi, pomnaża go. Dlaczego może to mieć miejsce? Dlatego, że nie jest, jak nie jest, to tak jak, nie wiem, chyba sportowiec buduje swój charakter, tak? Swoją determinację, swoją dyscyplinę, swoje umiejętności, trenuje swoje ciało i swój umysł stopniowo i on staje się gotowy na to, żeby ten sukces odnieść, nie? Więc dlatego myślę, że tak często, bo to ma przełożenie na każdy obszar naszego życia, ale tak wystarczy sobie przywołać, jak często ludzie, którzy wygrywają w totolotka <laughs> na przykład, gdzieś tam de facto potem marnują swoje życie, nie? Bo nie budowali tego stopniowo, nie byli jakby przygotowywani do tego, żeby sobie z tym sukcesem poradzić. <laughs> Więc zgubiłam się. Dobrze, więc to było: łatwo zdobyty majątek maleje, lecz kto stopniowo gromadzi, pomnaża go. Przewlekłe oczekiwanie sprawia sercu ból, lecz życzenie spełnione jest drzewem życia. Kto gardzi słowem, ten ginie, lecz kto szanuje przykazania, temu będzie odpłacone. Nauka mędrca jest krynicą życia, dzięki niej unika się sideł śmierci. Zdrowy rozsądek zapewnia życzliwość, lecz droga niewiernych prowadzi do zguby. Roztropny robi wszystko rozważnie, lecz głupiec popisuje się głupotą. Niegodziwy poseł sprowadza nieszczęście, lecz wierny posłaniec działa kojąco. Ubóstwo i hańba spada na tego, kto się wyłamuje z karności, lecz kto zważa na karcenie, ten jest czczony. Spełnione życzenie jest miłe dla duszy, lecz unikanie złego jest ohydą dla głupców. Kto obcuje z mędrcami, mądrzeje, lecz kto się brata z głupcami, temu źle się wiedzie. No widzicie, nawet tu jest przestroga, a mamy taką przypowieść, nie? Kto z kim przestaje, takim się staje, nie? Warto tę świadomość gdzieś Grzeszników ściga nieszczęście, lecz nagrodą sprawiedliwych jest szczęście. Dobry człowiek przekazuje dziedzictwo wnukom, lecz majątek grzesznika jest zachowany dla sprawiedliwego. Nowo zaorane pole ubogich daje żywności obficie, lecz i ta może zginąć wskutek bezprawia. Kto żałuje swojej rózgi, nienawidzi swojego syna, lecz kto go kocha, karci go zawczasu. No, myślę, że chodzi bardziej o takie korygowanie. <laughs> Korygowanie, nie? <laughs> Mądrość kobiet buduje ich dom, lecz głupie własnoręcznie go burzą. Kto postępuje w sposób prawy, boi się Pana, lecz kto chodzi krętymi drogami, gardzi nim. Mowa głupca jest rózgą na jego grzbiet, lecz mędrców strzegą ich wargi. Gdzie cały czas jest mowa o tym, żeby właśnie pilnować swojego języka i myślę, że nie jest to takie tyle razy powiedziane bezpodstawnie. Wystarczy zdać sobie sprawę, że słowo staje się ciałem. Od słowa wszystko się zaczęło. Słowo buduje rzeczywistość, słowo stwarza, słowo tworzy rzeczywistość. Słowem tworzymy różne sytuacje, wywołujemy emocje, słowo się materializuje właśnie w zachowaniach, w odczuwaniu. Słowem Pan Bóg stworzył świat. Od słowa wszystko się zaczęło. Więc tak często nie pamiętamy tego w naszej tej gonitwie w codzienności, że nasz język ma takie kluczowe znaczenie, nie? Takie kluczowe znaczenie, które tu już dzisiaj wiele razy było podkreślone. Że jeśli właśnie warto sobie wejść w takie obserwowanie swojego słownictwa. Ja pamiętam, kiedyś tak właśnie sobie weszłam. Obserwowanie swojego słownictwa i wtedy możemy się przyłapywać na tym, że na przykład używamy nieustannie słowa, no nie będę wymieniać nawet jakiś tam, często ludzie jakieś, no dobra, powiem, jakieś tam masakry, katastrofy, jakieś tam, nie? Takie słowa, które no wręcz wywołują takie niemiłe emocje. I o co mi chodzi, że pamiętam, że gdy sobie zaczęłam obserwować to słownictwo, to zaczęłam się przyłapywać, jak mój sam język już był nawykowo, już przyzwyczajony, żeby to słowo wyszło z moich ust. Ale dzięki temu, tej decyzji, że zaczynam się powściągiwać, <laughs> to i obserwować przede wszystkim, a potem powściągiwać, to mogłam się powściągiwać dzięki tej obserwacji i odzwyczaić się używać tych słów. Więc myślę, że warto, nie? <clears throat> Więc mowa głupca jest rózgą na jego grzbiet, lecz mędrców strzegą ich wargi. Gdzie nie ma bydła, tam nie ma zboża, lecz dzięki sile wołu zbiory są obfite. Prawdomówny świadek nie kłamie, lecz świadek fałszywy wypowiada kłamstwo. Szyderca nadaremnie szuka mądrości, lecz dla roztropnego poznanie jest rzeczą łatwą. Trzymaj się z dala od głupca, gdyż nie napotkasz u niego rozumnej mowy. Mądrość roztropnego na poznanie właściwej drogi, lecz głupota głupców zawodzi. Na namiotach naśmiewców spoczywa wina, lecz na domu prawych upodobanie. Tylko serce zna własną gorycz i nikt obcy nie podziela jego radości. Dom bezbożnych będzie zniszczony, lecz namiot prawych zakwitnie. Niejedna droga zda się człowiekowi prosta, lecz w końcu prowadzi do śmierci. Nawet w śmiechu może serce boleć, a radość może się kończyć strapieniem. Serce przewrotne zadowala się swoimi zabiegami, serce dobre dopiero swoimi uczynkami. Prostak wierzy każdemu słowu, lecz roztropny zważa na swoje kroki. Mądry boi się Pana i unika złego, lecz głupiec spoufala się z nim i czuje się bezpieczny. Człowiek porywczy popełnia głupstwa, lecz rozważny zachowuje spokój. I też o czym tutaj, nie? Człowiek porywczy. Kiedyś pamiętam też tak w swoim życiu zaczęłam sobie, <laughs> tak, piszę też o tym często w moich książkach, więc zachęcam, możecie sobie wejść na www.dorotaozog.pl. Ale właśnie tam też w Kawie z Bogiem dokładnie, w takiej książce się, pamiętam, jest taki fragment, właśnie się tam to zapisałam, bo to był ten moment, w którym zrozumiałam, że taka praca nad takim rozwojem swoim właśnie może i powinna też polegać na tym, żeby stawać się coraz mniej reaktywną osobą, czyli coraz mniej wybuchową, ale też reaktywną właśnie, czyli że tam dokładnie jest tak powiedziane, że jak no, telefon dzwoni, nie musisz od razu go odbierać, nie? Czyli po prostu nie musisz od razu reagować na coś, co cię ze złości i zdenerwuje. Ja wiem, że to jest tak łatwo powiedzieć, ale to też jest znowu kolejny obszar, który warto i można ćwiczyć i w tym się naprawdę trenować. Kiedyś taki fajny mem widziałam, <laughs> że chyba takim, poprzekręcam trochę, czy szczytem, czy w ogóle takim poziomem, do którego warto zmierzać w całym tym rozwoju, jest fakt, że jak cię ktoś wkurzy, to ty tylko unosisz brew. <laughs> Czyli że już w takim stopniu jesteś stabilna emocjonalnie i niereaktywna właśnie, nie musisz reagować od razu, już to wiesz, że nie musisz reagować od razu, <laughs> tylko masz czas na tę reakcję. To jest ten moment, gdzie już, jak to u siebie obserwujesz, znaczy, że już jesteś na dobrej drodze, nie?
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Fajnie, że dołączacie. <laughs> Kochani, będę już jeszcze tylko parę słów może i... Dobrze, gdzie my jesteśmy? Czyli człowiek porywczy popełnia głupstwa, lecz rozważny zachowuje spokój. Prostacy dziedziczą głupotę, lecz roztropnych wieńczy wiedza. Źli muszą chylić czoła przed dobrymi, a bezbożni stać u drzwi sprawiedliwych. Ubogi jest znienawidzony nawet przez swojego bliźniego, lecz bogaty ma wielu przyjaciół. Wow! Myślę, że bardziej może chodzić tutaj o takie bogactwo wewnętrzne, o taką radość, o taką mądrość, o taką, nie wiem, o takie życie, a ubogi może w sensie takim, że ktoś jest ciągle krytykujący, narzeka, ciągle się tapla w swoim błotku, nic nie zmienia i obwinia wszystkich, nie? Więc nie wiem, nie wiem. Kto gardzi swoim bliźnim, ten grzeszy, lecz szczęśliwy jest ten, kto się lituje nad ubogimi. Czasami nam się wydaje, że są takie sprzeczności tutaj nawet, nie? <laughs> Myślę, że to wszystko jest głębsze, niż nam się na pozór wydaje i gdyby się właśnie mieć czas na to przestrzeń zastanowić nad każdym wersetem, to byśmy doszli do jakichś niesamowitych mądrości. No mam nadzieję, że każdy gdzieś będzie sobie rozważać. Na pewno błądzą ci, którzy knują zło, lecz ci, którzy przemyśliwają nad dobrem, doznają miłości i wierności. Ci, którzy przemyśliwają nad dobrem, czyli gdy w różnych naszych sytuacjach myślimy, jak możemy dobrze tutaj się zachować, nie? Myślę, kiedyś czytałam taką książkę, w której było bardzo ujmujące zdanie i ono mi bardzo przez pewien czas pomagało i właściwie powinnam mieć je wielkimi literami napisane i cały czas o nim pamiętać. Żeby w naszej codzienności, w tych różnych sytuacjach, w których się znajdujemy, zawsze zadawać sobie pytanie, czy to jest mój najwyższy wybór. A mowa o reakcji właśnie na sytuację, o jakieś tam tak trudne może nawet sytuacje, o decyzje w danych sytuacjach, czy to jest mój najwyższy wybór, czy to jest mój najwyższy wybór, czy to jest mój najwyższy wybór, nie? Czy to jest mój najwyższy wybór, że nie wiem, wkurzyła mnie koleżanka, to jej się odpłacam. Czy to jest mój najwyższy wybór? Czy jeśli, nie wiem, szef przyszedł w złym humorze, <clears throat> nie wiem, i już mi się uruchomiło nienawidzenie go, nie? Czy to jest mój najwyższy wybór, <laughs> nie? Albo czy, nie wiem, Nie wiem, chcesz się poddać przed czasem na przykład, nie? Robisz coś ważnego dla siebie i chcesz się, nie wiem, poddać. Czy to jest mój najwyższy wybór, nie? No różne oczywiście, w każdej sytuacji można sobie to zacząć stosować i to jest naprawdę świetne pytanie. Każda mozolna praca przynosi zysk, lecz puste słowa powodują tylko straty. Koroną mędrców jest roztropność, lecz wieńcem głupców głupota. Świadek prawdomówny ocala życie, lecz kto dyszy kłamstwem, jest zdrajcą. Kto się boi Pana, ma mocną ostoję i jeszcze jego dzieci mają w niej ucieczkę. Bojaźń Pana jest krynicą życia, dzięki niej można uniknąć sideł śmierci. Chwała króla polega na liczebności ludu, lecz gdy ludzi braknie, księciu grozi upadek. No tak, bez ludzi nic nie można. Sama to dobrze wiem, bo jestem na co dzień też liderem, prowadzę grupę. Nie wiem, czy mogę się tak określić, ale no, generalnie moja praca polega na rozwijaniu nie tylko siebie, ale też ludzi, którzy chcą się rozwijać razem ze mną, <clears throat> więc absolutnie jest to dla mnie osobiście znaczące. Człowiek nierychły do gniewu jest bardzo roztropny, lecz porywczy pomnaża swoją głupotę. Umysł spokojny zapewnia ciału życie, lecz namiętność toczy członki jak robak. Kto gnębi nędzarza, lży jego stwórcę, lecz czci go ten, kto lituje się nad biednym. Bezbożny upada z powodu swojej złości, lecz sprawiedliwy ma oparcie w swojej niewinności. W sercu rozumnego mieszka mądrość, lecz nie można jej znaleźć we wnętrzu głupca. Sprawiedliwość wywyższa lud, lecz grzech jest hańbą narodów. Król jest łaskawy dla roztropnego sługi, lecz gniewa się na tego, kto postępuje haniebnie. Myślę, że na tym skończymy dzisiaj. Można by tak powiedzieć na końcu, łatwo powiedzieć, nie? <laughs> Łatwo powiedzieć, żeby to wszystko zacząć stosować, nie? No cóż, mamy tutaj przypowieści Salomona, więc to wszystko są mądrości nad mądrościami. I każdy werset może być nawet trudny, żeby gdzieś tam go przełożyć na swoje życie, ale chociażby miał co dziesiąty coś do nas powiedzieć, to i tak warto czytać, nie? Całuję, miejcie wspaniałe przemyślenia. Jeśli macie ochotę, zostawcie komentarz. I mam nadzieję, że te śpiewające ptaszki <laughs> dają nam radość. Całuję, trzymajcie się cieplutko. Pa, pa. <laughs>